Cześć, witamy serdecznie, Strefa Kibica, Przemysław Sierakowski, Rafał Kuliga. Dziś porozmawiamy o lewakach.
Tak jest. Dzisiaj temat niezwykle problematyczny. Skupimy się na tym, co jest bolączką polskiej piłki nożnej. A ostatnio, tak, ostatniej dekady można powiedzieć w piłce nożnej.
I nie tylko polskiej, to też warto zaznaczyć.
I chodzi tutaj o wspomnianych przez Rafała lewaków.
Czyli ja powiedziałem oczywiście, że tak powiem, takim trochę dziwnym hasłem, chodzi o lewych obrońców.
Tak, chodzi o lewych obrońców. Olbrzymi problem, tutaj skupimy się na naszej narodowej kadrze, olbrzymi problem w Polsce. Przez 8 lat na tej pozycji przetestowano 24 piłkarzy.
Tak, to jest czterech innych zawodników. No to możemy zobaczyć, jak trenerzy mocno się głowią nad tym, kto byłby idealnym kandydatem i chyba wciąż tego idealnego kandydata nie udało nam się znaleźć. Jak bardzo jesteśmy zdesperowani, żeby znaleźć dobrego lewego obrońcę na lata, bo mam wrażenie, że właśnie chodzi o to, żeby ten zawodnik był perspektywiczny i mógł grać, nie wiem, przez najbliższą dekadę. No tak bardzo, że trener Nawałka ostatnio rozmawiał ze szkoleniowcem Legii Warszawa z Henningiem Bergiem i poprosił, żeby Michał Żyro, czyli etatowy pomocnik lewy, no ewentualnie środkowy, został przesunięty w klubie na pozycję lewego obrońcy.
Bergiem. Pomocnik. Tak, żeby częściej grał na lewej obronie, tak by w reprezentacji był już ograny na tej pozycji i trener Nawałka, selekcjoner Nawałka mógł go sobie spokojnie testować. Co ciekawe, trener Berg się nie zgodził i też, o czym warto wspomnieć, w naszej rodzimej ekstraklasie jest taki trend, że szkoleniowcy klubów coraz częściej sięgają po defensywnych pomocników i przestawiają ich do...
Tak, trener Berg powiedział, że nie, nie zgodził się. Znaczy niekoniecznie defensywnych, po pomocników.
Po pomocników i przestawiają ich na lewego obrońcę. Tak było też w Pogoni na przykład Szczecin, gdzie lewym obrońcą został Mateusz Lewandowski i Hubert Matynia i Adam Frączak też grał kiedyś na lewej obronie.
Hubert Matynia też. Jest taka też anegdotka, chodzi, zdaje się, że Michał Probierz o tym mówił, że jak przychodzi się na trening, przychodzi trener na trening, na jakieś zajęcia i zobaczy zawodnika, który jest naturalnie lewonożny, tak, urodził się, jest lewonożnym graczem, to nie ma pytania, na jakiej on gra pozycji, tylko czy pierwsze co, chodź, zagraj na obronie.
Tak. Pierwsze co, czy może zagrać na lewej, tak.
Bo po prostu mamy taki deficyt na tej pozycji i taki problem, że no, szukamy już każdego rozwiązania.
Gdzie się da, tak. Wspomnieliśmy o tym, że Adam Nawałka również ma problem z pozycją lewego obrońcy i to najlepiej obrazuje sytuacja z ostatnich 8 spotkań kadry narodowej, w których na tej pozycji lewego obrońcy zagrał aż 6 różnych piłkarzy.
No i zobaczmy, to znaczy, że w zasadzie praktycznie, oczywiście pi razy drzwi, ale praktycznie w każdym meczu grał inny zawodnik na tej pozycji. No to nie świadczy dobrze na pewno o naszej lewej obronie. Wydawałoby się, że najpoważniejszym kandydatem na tę chwilę jest Sebastian Boenisch, który w Bayernie Leverkusen gra no w miarę regularnie, tak to powiedzmy.
W Bayernie.
No ale ostatnio będziesz miał kontuzję i przeszliśmy do Jędrzejczyka.
I klapa. Tak, i co ciekawe, Jędrzejczyk pokazał się naprawdę z naprawdę dobrej strony w meczu ze Szkocją, mimo że to piłkarz prawonożny, tak?
Tak.
Mimo że to piłkarz prawonożny, zagrał na lewej obronie, zaliczył asystę, tak?
No zaliczył asystę.
No, bardzo pozytywne spotkanie.
Ale co najważniejsze, tak jak mówisz, podłączał się do ofensywy, bo zaliczył asystę, ale też nie robił gafy w defensywie.
Tak, to najważniejsze.
To jedna jaskółka wiosny nie czyni, też nie Nie oszukujmy się, tak, bo inni zawodnicy mieli jeden dobry mecz w kadrze, a potem 10 przeciętnych, więc też nie mówmy na razie, nie popadajmy w hura optymizm, ale jest jakaś wizja, jest jakiś potencjał.
Znikali. Tak jest. Zastanawialiśmy się, dlaczego tak się dzieje, że faktycznie z tymi bocznymi obrońcami jest problem w Europie. A szczególnie dlaczego ten problem jest w Polsce. I faktycznie ostatnio polska reprezentacja preferowała ten taki specyficzny system gry, czyli 3-5-2, 1-3-5-2, tak? Gdzie...
Znaczy, opowiedziałeś ostatnio, no to nie tak ostatnio też, nie?
No, chodzi mi o 20 lat wstecz, tak?
No to ostatnio to brzmi jak w zeszłym tygodniu, nie?
Tak, taka mała przeszłość, tak?
Tak.
I myślę, że właśnie ten brak bocznych obrońców wynika właśnie z tego, że przez te 20 lat, czy przez te ileś x lat, po prostu polska młodzież nie była szkolona, pod ten system, czyli 3-5-2, tak?
No, żeby jakoś tak jakby przenieść na język polski i pokazać to na dobrym przykładzie, to wtedy, kiedy jeszcze na boisku była taka pozycja jak libero.
Mhm, no właśnie.
Jak był libero, to wtedy się nie grało na bocznych obrońców, tylko w zasadzie na trzech, na libero i na dwóch środkowych, więc no, nie było tych skrajnych, stąd też mamy deficyt takowych.
No boczny. Mhm. I teraz mamy mały ranking, przygotowaliśmy dla Was, posłużymy się ściągą, bo niestety nie pamiętamy wszystkich występów kadry narodowej, kto grał na lewej obronie. I tak najwięcej meczów w kadrze na lewej obronie zagrał Jakub Wawrzyniak i były to 33 spotkania.
No i tak się wszyscy śmieją z tego Wawrzyniaka, też nie pojechał ostatnio na dużą imprezę, w której brała udział Polska, wydawało się, że jest pewniakiem.
Poślizgnął się też,
No właśnie, wszyscy mu dokuczają, że się pośliznął, kiedy się śliznąć nie powinien.
a z Niemcami zagrał solidnie.
Zagrał solidnie, no i jak widzimy, <laughs> zagrał najwięcej spotkań w kadrze na tej pozycji, czyli o czymś to świadczy. I on powiedział bardzo fajne słowa, akurat to może nam się spodobać.
Mhm.
Przeczytaj.
Jestem zastępcą piłkarza, który nie istnieje. Wracamy do naszego rankingu, Rafał się już uspokaja. Drugie miejsce, jeżeli chodzi o ilość występów w kadrze narodowej, zajmuje Grzegorz Bronowicki.
Ja beton wywalę.
I <laughs> Grzegorz Bronowicki, który ma na swoim koncie 13 występów. Myślę, że skończymy na podium i potem wymienimy tylko nazwiska zawodników, którzy grali.
Przeczytaj. Mhm.
No i trzecie miejsce zajmuje Sebastian Boenisch z 10 spotkaniami w kadrze, a później za jego plecami tacy zawodnicy jak Maciej Sadlok, Michał Żewłakow, Jacek Krzynówek, co ciekawe, tak, Dariusz Dudka, Marcin Komorowski, Seweryn Gancarczyk, Grzegorz Wojtkowiak, Tomasz Lisowski, pozdrawiamy Pogoń Szczecin, Marcin Kowalczyk, Łukasz Mierzejewski, Paweł Golański, Tomasz Kiełbowicz, Piotr Brożek, Jakub Tosik, Hubert Wołąkiewicz, Marcin Kamiński, Jakub Rzeźniczak, Rafał Gośnik, Adam Marciniak, Paweł Olkowski i Tomasz Brzyski.
I też przesunięcie pomocnika obrona. Długa lista.
To, o czym mówiliśmy na początku, to nie jest problem tylko Polski, brak lewego obrońcy. Taki problem też pojawia się w innych krajach. Nie trzeba szukać daleko, bo wystarczy spojrzeć na naszą zachodnią granicę i na Niemcy.
No, zobaczmy sobie Niemcy, potęga futbolu, mistrzowie świata, a tam na lewej obronie gra Höwedes, który jest nominalnie środkowym obrońcą.
Środkowym drewniakiem, tak?
Wiadomo, to jest taki gracz, który poradzi sobie na lewej obronie i czasami grywa zarówno w klubie, jak i w reprezentacji, natomiast nominalnie to lewy obrońca nie jest, czyli mamy do czynienia z wielkim bogactwem futbolowym, jaki mają nasi zachodni sąsiedzi, a mimo wszystko i tak muszą naturalizować, <laughs> chciałem powiedzieć, Bo to akurat z reprezentacją Niemiec się kojarzy, ale muszą uczyć grać na innej pozycji swoich zawodników.
Mhm. Okej, to w tym temacie dzisiaj wszystko od nas. Standardowo zapraszamy Was do udziału w dyskusji w komentarzach na dole. Piszcie, co według Was powinna zrobić polska piłka, żeby tych lewych obrońców dobrych, legendarnych w przyszłości zyskać. My się żegnamy.
Tak jest.
Mówili dzisiaj do Was Rafał Kuliga, Przemek Sierakowski. Zapraszamy na nasze social media. Na końcu filmu plansza. Do zobaczenia.
Papa.
Jest okej, ale ucinać trochę włosy, tak ma być?
Nie, no właśnie jak ustawiłem ciebie, to byłeś dobrze.
No jesteś może wyższy. Czekaj. Dobra, ale weź oprzyj się, no.
No, tak.
Dobra. Jestem. To jeszcze raz, okej.
Możesz powiedzieć, że po prostu ligowców brał jakichś takich anonimowych lekko, że tak powiem.
Czekaj, bo się ostrość zmienia sama. Musisz się postawić, zaraz znowu się zmieni. Okej, czekaj. Jest okej?
Ja nie widzę, także nie wiem, o czym mówisz.
Dobra. Mniejsza, bo tak się obiektyw sam rusza i wtedy ostrość zmienia.
Łapie?
Mhm.
No dobra.
Dobra.
To jest takie fajne, nawet trochę półfilozoficzne jakby. Mnie się akurat moment temu skojarzył tekst z Bisza. On mówi, jestem w książce od historii waszych dzieci, których jeszcze nie ma.
No.
I to jest trochę, można porównać, że podobna płaszczyzna.
Można powiedzieć, że to taki Jakub z Wawrzynu trochę. Nie z Akwinu, ale dobra. Zobaczę się, czekaj, zobaczę jak ostrość, czy nam... Pięknie. Elegancko. 10 minut tylko.
Nagrywamy coś na Face'a?